Da na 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 na. Witam was widzowie, to mój odcinek Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście. Witam was widzowie, Baldzik Spacja dwanaście, to mój kanał. Oglądacie te wideo. La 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 la, złe świnie, odcinek dwa. La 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 la. Odcinek dwa, złe świnie, odcinek dwa. Witam was serdecznie z tej strony kanału Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście. Witam was serdecznie z tej strony kanału Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście, ba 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 Baldzik, wow, bomba! Baldzik Spacja dwanaście, ba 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 Baldzik Spacja dwanaście, Baldzik Spacja dwanaście, ba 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 ba. Dobra, tyle. Dobra, witam was serdecznie widzowie w kolejnym odcinku, drugim już serii Złe świnie gra od naszego widza z Discorda, na którego was bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, gramy dalej widzowie. Jak się wam podobało to... O, spin, okej, okej, okej. Jak się wam podobał wcześniejszy odcinek, napiszcie w komentarzu. Dobra, żarcie. Dobra widzowie, i także próbowałem też próbować wyłączyć yy, reklamy na tym emulatorze, jednak jest to naprawdę skomplikowane, no i średnio się to da. Dobra widzowie, dzisiaj zrobimy trochę, trochę tych, trochę odcink, trochę tych mapek. Pam, pam, pam. Jak się wam podobało intro, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co dzisiaj robiliście. Dzisiaj jest środa, nie, dzisiaj jest wtorek, sorry widzowie. Dobra, budujemy budowlę. Myślę, że to będzie trzeba zrobić tak. I ludzik. Pa para pa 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 para pa pa pa. O o o o. Trzeba usunąć to. No, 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 aj, aj, aj. Nie, to jest, to jest wykonalne. A pojedźmy tutaj. Zniszczmy. Yeah! Udało się! Widzowie, możliwe, że się będą wyświetlać reklamy, tak jak mówiłem, no bo... O! I właśnie o tym mówię, no widzowie, no nie wiem, co się dzieje z tą... Z tą, z tym emulatorem i nie wiem, jak to wyłączyć, no widzowie, to nie ma w tym, w tym emulatorze trybu samolotowego, rozumiecie, to... To jest jakiś rzęch, jest po prostu rzęch. Dobra, w dzisiejszym odcinku, widzowie, tak jak widzieliście, było, będzie jedno intro, znaczy jedno intro, y, dwa w sumie, dwa, dwa intra.
Pa, pa, ra, pa, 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 pa. Co, nie, nie, nie leci? Nie, nie, nie. What? A tak się da? O, ho, ho. A nie, dobra, nie, ja... Weź, wieśniaku, kogo, do kogo ty to mówisz? Easy, easy, easy. Dobra, nie, nie, ja sobie poradzę, ja sobie poradzę, ja jestem... No właśnie. Że widzowie, to jest proste. Zbudujmy całe, bo to chyba trzeba, trzeba całe. Pa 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 pa. Rozsuńmy to. Uwaga. Aj! No! Boom! Dobra, to jest do zrobienia. <laughs> Ma trzeba skasować. Leć, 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 leć. E, Małysz. O, no, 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 no. Helwete. Dobra, widzowie, teraz będzie prościej. Dobra, tak. Nie, nie, ja to zrobię. Ja to dam radę. Trzeba skasować jeden. Dobra, nagroda. Teraz trzeba zrobić tak. To. I widzowie, mamy to! Let's go! Sandbox. Nie, że mnie to obchodzi. My tutaj zajmujemy się fabułą. Pam, param, pam, pam, param, pam, param, pa, pa, pa. O, jakiś nowy przedmiot. Co on robi? O. Aj, nie dojdziemy. Dobra, tego trzeba tutaj chyba dać. Okej, okej. Dobra, teraz jazda, jazda.
Czego mi daje poradnik? Sprężyna. Aha. Okej. Co, jedziemy? O, jedziemy, jedziemy. Wow, wow, prędkość! I Kubica, Robert, Robert, jest, mamy to, widzowie. Teraz was, widzowie, przepraszam za wczorajszy, znaczy wczorajszy, tamten odcinek z tych świń, ponieważ tam mikrofon była, mikrofon było źle zrobione, teraz jest o wiele lepiej. Wiecie, o co chodzi, widzowie, jest całkiem gicik. Da, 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 da. Nawet mogę troszeczkę podgłośnić, dobra, podgłośnię trochę. Jeżeli dałem za głośno, to przepraszam. Sorry. Sorry. Ty, mądry, nie wiedziałem o tym. No zróbmy tak. Tak. I co tu jeszcze mam? A, mamy to, okej. Dobra, dajmy wszystko. Nie, trzeba tak. Kurde, ciężkie, widzowie, ciężka gra. Nie, trzeba, trzeba ten... Y, ciężnik. Dobra, powoli do góry, widzowie, powoli do góry. Trochę tak. Chyba gdzie jest meta? Z prawej czy z lewej, widzowie, jak sądzicie? Dobra, ja uważam, że tam. Tu jest meta. No jest tu meta czy nie? Jest! Jest! Widzowie, wygraliśmy! Wygramy, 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 wygramy. Jest! Wygraliśmy to, widzowie! Widzowie, easy. Widzowie, easy, easy, easy. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 para, para, pa, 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 pa. Pa, para, pa, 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 pa.
A! Uwaga, oj. Co mam tu robić? Okej. Trzeba się tam dostać, okej. Nie, to jest banalne. Okej, dobra. Dobrze, dobrze. No, naprawdę? Mam pierw to. No, pozbyliśmy się balastu. Yeah! Boom! Boom! Piąteczka, widzowie! Chodź, piąteczka! Dobra, ostatni level, widzowie, na dziś. Wiecie, o co chodzi. O matko, ciężkie. Teraz musimy tak, okej, okej, skomplikowany. E, co to? Kapłan. Ksiądz. Okej, księdza po prostu musimy przetransportować. Okej, co, co to jest? E tam, frajerze. Ale ksiądz nie jest wymagany, okej. Nie, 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 nie. To trzeba... Trzeba skasować to. Nie, za ciężkie. Nadal za ciężkie. Właśnie to się nie zniecie.
Dobra, powoli jedziemy. Bardzo ciężki level, widzowie. Wow, wow. Dobra, hamulec. A, co, nie zmieścimy się? Dobra, odepnijmy się. I z pełną siłą uderzymy, niszcząc to. Nie. Oj, widzowie. Dobra, obejrzmy to. A może po prostu wylećmy. A, to i tak trzeba wylecieć. Dobra, widzowie, to easy. Utrudniam sobie życie, widzowie, a... Oj, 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 oj. Oj, to nie skoczy, dobra. Dobra, widzowie, let's do this! Boom. Dobra, widzowie. Napiszcie w komentarzu, jak wam minął dzień. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, z tej strony kanału Baldzikspacjadwanaście.